Witam Was w kolejnym filmiku. Jest teraz wcześnie rano. Godzina, już wam pokazuję. Ja teraz wychodzę, a Maja o 9 ma iść na sterylizację. Miała być na 8, ale dzwonił wczoraj weterynarz i przełożył na godzinę 9. I strasznie się boję. I dopiero wrócę do domu później, więc nie będę przy samej sterylizacji, znaczy nie będę jej, nie odwiozę, nie będę przy niej, jak będę ją tam właśnie usypiać, bo przy Soni byłam. Jak ją usypiali, trzymałam ją na kolanach, przy Mai będzie ktoś inny, ponieważ ja po prostu w tym czasie nie mogę. Ja już wracam do domu. Dzwoniłam też do mojej rodziny. Wiem, że Maja jest po operacji, jest wybudzona i leży teraz w domu. I bardzo dużo śpi, więc dopiero ją zobaczę po powrocie. Czyli już właściwie za parę minut. Jest teraz 15:30. Zaraz będę w domu i wreszcie zobaczę Majeczkę. Chociaż jest bardzo słaba z tego, co wiem. Już jakiś czas temu wróciłam do domu i teraz jest 20 po czwartej. Tutaj nie będzie widać, ale... I Maja jest tutaj, jak widzicie, po operacji. Leży na kocach. I przez cały ten czas podobno spała. Teraz trochę się obudziła. Ma tutaj na łapce założony wenflon, tak jak widzicie, i też tą łapkę tak podnosi, bo ją chyba boli. Więc na pewno jakoś dokładniej omówię Wam wszystko, jak było później po prostu, bo teraz nie chcę też tutaj długo nagrywać Mai, żeby jej nie męczyć. Tylko chciałam Wam ją przez chwilę pokazać. Leży sobie tutaj na kocykach. I na razie jeszcze jest bardzo słaba. Jest teraz 25 po 8, czyli po 20. Oprócz tego, że tutaj Majeczka ma swoje legowisko, to też zrobiliśmy jej tutaj takie posłanie, ponieważ ona i Sonia w sumie też tak miała po sterylizacji, że tak sobie szukała miejsca ciągle, a gdzieś właśnie szukała miejsca, żeby tak się położyć, zmieniała miejsce do leżenia. I Majeczka teraz też tak robi, raz leży tutaj, raz leży u siebie w legowisku, to też czasami na kanapie.
Tak więc tak zmienia miejsca, może pewnie szuka sobie jakiejś wygodniejszej pozycji. Nie ma już w łapce wenflonu, ponieważ sama go sobie wyjęła, chociaż my i tak planowaliśmy jej to jakoś wyjąć później, bo uznaliśmy, że skoro na zastrzyk ma iść dopiero w czwartek, a nie w środę, no to cały jeszcze jutrzejszy dzień miałaby mieć to w łapce, a więc byśmy pewnie jej to wyjęli, ale ona sama sobie to wyjęła, bo jej niewygodnie podnosiła cały czas tą łapkę z tym wenflonem, więc no wyjęła sobie to, więc już będzie po prostu miała normalnie zastrzyk robiony, jak przyjdzie. Bo ogólnie potem jak nie wiem, czy wam już mówiłam w tym filmiku, bo już nie pamiętam, potem jak ona miała sterylizację rano, to oczywiście musi potem brać antybiotyk. I to jest taki chyba antybiotyk o przedłużonym działaniu, także dostała chyba jedną dawkę dzisiaj po operacji i kolejną dostanie, kolejny zastrzyk będzie w czwartek i potem będzie w piątek i chyba tyle będzie zastrzyków. I później prawdopodobnie, nie wiem, po 10 dniach czy jakoś tak będzie zdjęcie szwów. Majeczka może trochę się czuje lepiej, ale cały czas śpi, znaczy wstaje tylko na chwilę. A i jeśli chodzi też o wyjście, jak zobaczyła, że wychodzę z Sonią i biorę szelki, to od razu też merdała ogonkiem i też chciała wyjść. Na początku jej nie braliśmy, bo myśleliśmy, żeby już jej nie męczyć i żeby po prostu wyszła się załatwić, jeżeli się chce sikać, nie muszę zrobić to w domu. Ale ona chciała wyjść, tak więc no, wzięliśmy ją, tylko no, wynieśliśmy ją po prostu na rękach tutaj przez całe schody, no bo ja mieszkam w bloku. Tak więc, żeby się nie męczyła, żeby nie chodziła po schodach, bo wiadomo, jest po operacji dzisiaj. Więc znieśliśmy ją na dół, położyliśmy ją na trawie, wysikała się i potem znowu wzięliśmy ją na ręce i do góry po schodach ją też wynieśliśmy, żeby nie chodziła, także tylko się załatwiła, wysikała, to znaczy i już była wyniesiona, tak żeby się nie męczyć, ani żeby sobie nie zakazić rany, ponieważ ona nie ma żadnego bandażu czy coś, tylko weterynarz jej wziął takim czymś srebrnym, znaczy nie wiem, czy to jest jakiś preparat, czy to jest jakiś taki specjalny środek, który jest taki jakby koloru trochę srebrnego i to ma zrobione ranę. Nie wiem, czy to jest jakieś zabezpieczenie, czy coś takiego. A tak to ona cały czas leży. Od czasu do czasu też trochę piszczy, bo ją chyba boli. Jeżeli chodzi o jedzenie, to oczywiście wczoraj nie mogła już wieczorem nic jeść, no bo przed operacją piesek nie może jeść, suczka, przed sterylizacją. Sonia też tak, także w dzień jej daliśmy jeszcze oczywiście jedzenie, obiad. Na wieczór już nie jadła nic. I rano oczywiście przed operacją też nie można nic jeść, tak więc nic nie jadła, takie zalecenie. No i dzisiaj też w sumie nie może jeść, dopiero jutro. Ale jeżeli chodzi o picie, to oczywiście może teraz pić. I właśnie weterynarz mówi, żeby piła, bo żeby się znowu nie odwodniła. Ona nie bardzo właśnie chętnie w ogóle nie idzie tam do kuchni, gdzie jest miska z wodą. Tak więc jej podstawiamy po prostu taką małą miseczkę, żeby się napiła, więc no trochę tam pije, ale tak po łyku. Więc musimy jej tutaj podkładać, żeby się napiła, bo ona tak sama, nie wiem, nie idzie do miski, nie wiem, czy się nie chce pić, czy coś. Ale właśnie nie szła się napić.
Ja nie wiem w sumie, co mam Wam jeszcze powiedzieć z takich rzeczy. Po prostu no, mówię też to dla osób, które może planują teraz sterylizację suczki i zastanawiają się, jak to będzie. Po prostu tam się przynosi pieska, weterynarz przy nas daje środek usypiający i wtedy, przynajmniej jak byłam z Sonią, to właśnie tak było i teraz jak byłam z Mają, tylko że nie byłam z nią ja, tylko ktoś z rodziny, to też było tak samo, że dostała środek usypiający i trzymał się na kolanach, dopóki nie usnęła, a jak usnęła, to wtedy już się wychodziło i udało się weterynarzowi. I potem dzwonił do domu. Właśnie z informacją, kiedy jest już odbiór pieska, tak więc po kilku godzinach można było zabrać. Oczywiście po kilku godzinach już po tej operacji można było zabrać. Wtedy weterynarz dzwonił i mówi, że jest piesek już do odbioru, że jest po operacji, no i tam oczywiście wyjaśnia te dokładne rzeczy jeszcze, jak postępować. Maja już tutaj leży w łóżku teraz, ponieważ od razu jak już rozłożyliśmy tutaj łóżko, to Maja przyszła tutaj na łóżko się położyć i na razie śpi. Jest teraz godzina 9. Znowu byliśmy na wyjściu z Sonią i wzięliśmy też ze sobą Maję, tylko że Majeczkę po prostu wynieśliśmy z Sonią, idziemy normalnie na smyczy, a Maję wynosimy po prostu na rękach i kładziemy ją na trawę, ona się wysika i tak samo ją zanosimy do domu. Jeszcze jeżeli chodzi o Sonieczkę naszą, to właśnie ona, jak Maja była na operacji, jak ją zabrali do weterynarza i Mai nie było w domu, to Sonia chodziła i Maję szukała, chociaż ona wcale jakoś tak nie jest, że one się jakoś bardzo lubią, oczywiście nie gryzą się, nie jest, że tam ciągle się jakoś kłócą ze sobą, pomiędzy sobą czy coś, ale często jednak są o siebie zazdrosne i nie są w takiej wielkiej bardzo przyjaźni. To jednak Sonia chodziła i szukała Majeczki po całym domu, a jak Maja wróciła i leżała właśnie osłabiona po zabiegu, cały czas spała, to Sonia na nią szczekała, żeby wstała, więc takie trochę inne zachowanie, bo myślałam, że raczej Sonia bardziej będzie tak nie reagować, nie szukać Mai. No to jak widzicie, Majeczka się zwinęła i sobie śpi, ponieważ ona prawie cały czas śpi, tylko wstaje na przykład na chwilę, oczywiście też trochę pomerda ogonkiem, a tak to cały czas śpi i też dajemy jej do picia wodę tylko. I w tym filmiku to jest już wszystko, także do zobaczenia do następnych filmów.